Zawsze jak ściągamy ważne wydarzenia o randze europejskiej czy światowej, to jest po prostu bardzo duża promocja naszego miasta i jakby ci młodzi ludzie, inżynierowie przyszli z całego świata, którzy tutaj przyjechali, no na pewno też powiedzą, że w Krakowie po prostu było fajnie i ci, którzy wygrali, to już myślę, że będą przeszczęśliwi, więc to jest ważne, żeby uczelnie współpracowały między sobą, z miastem. Ja jestem bardzo wdzięczny AGH, że ściągnęło ten challenge.
Już chyba tego rodzaju zawody na stałe zagościły na AGH. Jako rektor bardzo jestem dumny z tego, że możemy tutaj mieć to święto kosmosu, bo to nie tylko zawody, chociaż najbardziej emocjonująca część to właśnie rywalizacja zespołów. To jest też nauka, dlatego że była konferencja równolegle, były warsztaty, były pokazy. From the underground to the space, taka jest hasło AGH i rozwijamy te kierunki, które są najnowsze, no i perspektywiczne.
European Rover Challenge to są zawody odbywające się co roku, już drugi raz w Krakowie. Są to zawody łazików marsjańskich, które opierają się na symulacji misji, które takie normalne łaziki faktycznie robią, czy to na Księżycu, czy właśnie na Marsie. Opierają się na bardzo różnorodnych rzeczach, które takie łaziki robią, od eksploracji nieznanego terenu, po pobieranie różnych próbek naukowych, do serwisowania stacji kosmicznej. Jeżeli chodzi o nasze trzecie miejsce w tym roku, to jesteśmy z niego naprawdę bardzo zadowoleni, ponieważ na przestrzeni ostatniego roku zmieniliśmy bardzo dużo w naszej konstrukcji, rzeczy, które nawet nie są tak stricte widoczne na pierwszy rzut oka, ale dla nas, jako dla osób, które pracują, były naprawdę dużym wyzwaniem. Jesteśmy naprawdę bardzo zadowoleni z tego, jak to wyszło.